Szczęść Boże, witam Was serdecznie i pozdrawiam. Czwartek drugiego tygodnia Wielkiego Postu. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam dwóch bohaterów, dwóch ludzi. Jeden z nich podane ma w Ewangelii imię. Mowa o Łazarzu i pewnym bogaczu, bezimiennym w Ewangelii. Moi drodzy, biedny Łazarz, trędowaty, cierpiący, proszący o okruszyny chleba, nie dostający ich. Bogaty człowiek, który ucztował każdego dnia i był zupełnie obojętny na potrzeby tego Łazarza. Moi drodzy, budowany mur może kiedyś zamienić się w ogromną przepaść. Ewangelia opowiada nam, że po śmierci Łazarz dostał się na łono Abrahama, można powiedzieć, poszedł do nieba, poszedł tam, gdzie są zbawieni. Bogacz do piekła i prosi o kroplę wody. Podanie jej jest już niemożliwe. Kochani, tylko to, co dobrego zrobimy tutaj na ziemi, tylko to pójdzie z nami dalej. Tylko to będzie taką gwarancją tego, jak będzie wyglądało nasze życie po śmierci. Po śmierci będzie wieczność, a jaka ona będzie, zależy od tego, jak dziś żyjemy, jacy dziś jesteśmy jedni dla drugich. W dzisiejszym świecie tak wiele okazji do tego, by podzielić się kromką chleba z potrzebującym. Niech nie będzie w naszym życiu tak, jak w życiu bogacza, że tutaj komuś odmówimy, a później sami będziemy cierpieli pragnienie i nikt nie będzie w stanie nam już pomóc. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.